Cześć, z tej strony Jojo i odpowiem dzisiaj na parę fajnych pytań. Mój ulubiony zestaw LEGO to bloczek ze znakiem zapytania z Super Mario. I nawet Wam powiem, dlaczego to jest mój ulubiony zestaw. Po prostu uwielbiam gry, uwielbiam Super Mario. Zestaw jest fajnie skonstruowany, bo gdy jest złożony, to jest takim kompaktowym klockiem do postawienia na półce, a gdy go otworzycie, to ujawnia się cała jego zawartość. Ta zawartość jest świetna, bo są tam mikroświaty z gry Super Mario 64. Ja uwielbiam taką mikroskalę, czy nawet nanoskalę, bo wtedy dopiero uruchamia się nasza wyobraźnia i jest tam masa easter eggów, które po prostu kocham. Mój największy zestaw LEGO to Titanic, czyli w zasadzie drugi największy zestaw na świecie i brakło naprawdę dosłownie tyle, bo 2 tygodnie przed tym, gdy kupiłem Titanica, nie było jeszcze wieży Eiffla. A mapy świata nie liczę, bo ona ma po prostu dużo klocków, ale wcale nie jest duża. Moja wymarzona seria z LEGO to jest bardzo ciekawe pytanie i ciężko mi nawet się zastanowić, co ja bym chciał zobaczyć z LEGO. Ja bym chciał, bo takie moje wymarzone serie już istnieją. LEGO Ideas albo LEGO Icons to są super serie. Ja lubię rzeczy ze świata rzeczywistego zobaczyć w formie LEGO. Najlepiej by było, jakby zrobili kostkę Rubika działającą z LEGO. To by było coś świetnego. A najlepiej jakby były różne kostki z LEGO i to by była naprawdę fajna seria. Mój wymarzony zestaw za dzieciaka to... no właśnie, mam problem ze wskazaniem takiego zestawu, bo o dziwo ja za dzieciaka nie byłem aż takim wielkim fanem LEGO. Uwielbiałem Bionicle, to prawda, ale szczerze, taki najbardziej wymarzony zestaw z Bionikli to ja posiadałem, a tak naprawdę to był miks 3 zestawów. W trzeciej serii Bionikli zawsze wychodziło oczywiście 6 tych dobrych postaci, 6 tych złych postaci i jakieś większe zestawy w kartonach, które no były przeróżne, tak? I w tej trzeciej serii 3 te duże zestawy, to był taki zielony pająk, taki niebieski wielki robot i Makuta, czyli taki zły z czarną maską, w takiej formie małego ludzika, ale w takim jakimś dziwnym potworo, roboto, ptaku. I te 3 zestawy miałem i one 3 łączyły się w jednego takiego giganta, takiego super kozackiego robota z taką wielką szczęką, łapskami, jakimiś skrzydłami i to był mój wymarzony zestaw i go miałem. Moja ulubiona figurka LEGO chyba tak naprawdę nie istnieje, bo ja nie jestem za bardzo figurkowy. Jakoś się nie interesuję figurkami, ciężko mi cokolwiek wskazać, nie wiem, droid B1 z Gwiezdnych Wojen, bo go lubię po prostu, no. Tak na siłę może jego bym wskazał jako ulubioną figurkę, ale naprawdę nie mam nic takiego. Za to wiem, że jeśli kiedykolwiek powstanie figurka psa rasy Corgi, to to będzie moja ulubiona figurka z LEGO. Jeśli chodzi o zestaw, który chciałbym, żeby powstał, to nawet mam taki pomysł od dawna w głowie i to nie na jeden zestaw, a całą serię zestawów. To znaczy, LEGO już robi coś takiego, czyli wydaje zestawy z Harry'ego Pottera, które potem łączą się w cały duży Hogwart. I ja bym bardzo chciał coś takiego, ale z Gwiezdnych Wojen. Wpadłem na ten pomysł, ponieważ powstają dioramy przedstawiające różne sceny z filmów i jest też taka świąteczna diorama z Sokoła Millennium, która rzeczywiście przedstawia pomieszczenie Sokoła Millennium bardzo podobne budową, wielkością do tego, które występuje w Sokole Millennium UCS.
I pomyślałem, że byłoby super, gdyby Lego na bazie takiej Gwiazdy Śmierci, którą już wydali, która ma to otwarte pomieszczenia, to jest chyba Gwiazda Śmierci 2, druga Gwiazda Śmierci, to żeby na takiej podstawie właśnie zrobili serię takich różnych małych pomieszczeń przedstawiających różne sceny z filmów i na przykład wydali 20 takich zestawów i jak się zgromadzi wszystkie 20, to można połączyć je w jedną dużą Gwiazdę Śmierci. To by było świetne i wierzę, że jeśli chodzi o jakby logistykę takiego przedsięwzięcia, to bez problemu powinno dać się to zrobić, dlatego liczę, że kiedyś coś takiego powstanie i to jest moje marzenie. Mam nadzieję, że ten wywiad Wam się podobał, dlatego zapraszam Was gorąco do obserwowania tego profilu, ale zapraszam też do nas na Bricks and Figs na TikToku i Instagramie.